Cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i ci pokażę wam, jak otwieram mega zestaw startowy Top Class dwa tysiące dwadzieścia pięć Panini. Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, aby nie przegapić następnych odcinków na moim kanale. Prześlijcie ten film dalej, zapraszam do oglądania. Zaczynamy! W tej kolekcji będą takie drużyny jak Liverpool, Manchester City, Bayern Monachium, Inter Mediolan, Al Nassr, Real Madryt, Argentyna, Anglia, Francja, Niemcy, Włochy oraz Hiszpania. No bardzo szkoda, że nie dali Barcelony. No właśnie tego mi jest najbardziej szkoda, no ale mogliby dać również Holandię, Brazylię, jeśli chodzi o reprezentację oczywiście. No ale to jeszcze jestem w stanie przeboleć, aż, ale że nie dali Barcelony? Kurde, no nie ma Robercika ani Szczęsnego. No cóż, otwieramy. Album, jakieś karty tutaj są. Saszetki. Ale żeby za bardzo nie odsłonić. Tu jest saszetka. I to jest Kimmich. To jest ta karta specjalna jakaś. Ona się nazywa Hollow jak? Zobaczmy. To jest karta Hollow Giants. Mam Kimmicha. O, jeszcze Salah z Liverpoolu. Hollow Giants również oczywiście. Mohamed Salah oraz Kimmich z Niemiec. No jestem szczęśliwy z tych trafów. I jeszcze trzy saszetki. Jakaś gazetka. Koszulka Ibrahimowicza z jego podpisem. Tu jakaś kobieta w koszulce Ghany. Tutaj jakiś mężczyzna w koszulce Francji. Tu czapka od Fify. No i tutaj też jakaś kobieta.
Top Class dwa tysiące dwadzieścia pięć. Pure Football. dwieście siedemdziesiąt kart. dwieście siedemdziesiąt True Champions. No ale co mnie głównie interesuje, to te karty, te saszetki, no i album. O, jeszcze jakaś okładka jest na album chyba. Nawet dwie. To jakaś książeczka. To jest ten album, muszę dać na niego okładkę. Czekajcie. No, założyłem. I tak się prezentuje ten album. Tutaj są jego strony. No ale strony jak strony. No tej gazetki nie będziemy sobie oglądać. No ale zobaczcie. Tutaj są te karty. O, Messi winner. Świetnie, takiego Messiego to chciałbym trafić. Cristiano Ronaldo z Al Nassr. Haaland tu jest. Tu ten C R siedem. I jeszcze Vini. Messi, Ronaldo, Salah. No fajne karty. To już odkładamy. Teraz przechodzimy do otwierania saszetek. Uwaga, pierwsza saszetka z tej serii. Co tutaj będzie? Ktoś chyba z Hiszpanii? Pedri! No, przyjemny traf. Przyjemnie, fajnie zaczynamy. Tak on wygląda. Davies z Bayernu. Karta winner, fajnie. Tam wyżej. Piłkarz z Argentyny, jest to Romero. No jak zobaczyłem tą koszulkę Argentyny, to od razu pomyślałem, że wiecie, no Messi. No ale jeszcze nie, ale wydaje mi się, że go kiedyś trafimy. O, chyba teraz będzie coś mocnego. Taki fajny kolor karty. Uwaga. Ktoś z Francji? Z Anglii. Jest to Majno. No o tym piłkarzu nie słyszałem. No to jest jakiś młody zawodnik. Karta Future Stars. Future Star. O! Yamal! Kolejny młody piłkarz, bardzo młody. No ale to nie jest karta Future Stars oczywiście. Znaczy Future Star, no bo Future Stars to jest w F C. No ale bardzo fajny piłkarz. Yamal, Pedri. O, Füllkrug z Niemiec. Talisca z Al Nassr. Hmm, Al Nassr. Oczywiście wiadomo, yy, z jakim zawodnikiem się ten klub kojarzy. Talisca i Lewis z Manchester City. Przechodzimy dalej. Ktoś z The Blues chyba. De Bruyne już widzę. Kevin De Bruyne. Karta winner, fajnie. Courtois z Królewskich. Karta Max Power, bardzo dobrze. Camavinga z Francji. Karta Electric, ciekawe. Kto? <gasps> Harry Kane! I to jest jeszcze jakaś karta specjalna. Ta karta się nazywa Unbeatable. Jak jeszcze tego nie wiem. Al Nassr jakiś piłkarz. Ja nie mogę. Te lepsze karty właśnie dałem wyżej. Na czym skończyliśmy? Al-Khaibari. Pewnie jakiś zarabi gościu. Havertz, super. No tak, Arabczyk. Havertz. Kean z Włoch. I Bernardo Silva z The Blues.
I ostatnia saszetka. Jakaś karta elektryk widzę. Jest to Emery z Francji. Ciekawy, mamy kartę, kartę na, których, na której jest aż dwóch piłkarzy. Tego jeszcze nie było, jeśli chodzi o tę serię. Thuram oraz Martinez, Inter Mediolan. Fajnie. Jakaś fajna karta. O! Impact Di Marco z Włoch. Przed chwilą był włoski klub, a teraz mamy piłkarza z reprezentacji Włoch. Morata z Hiszpanii, fajnie. Kończy się kurde miejsce. Trochę to przesuwam. Lautaro Martinez z Argentyny, fajnie. Rodrigo z Realu. Gvardiol z Manchester City. No i kończymy Endrickiem z Real Madryt. Ten tutaj gdzieś. Trafiliśmy w tej sesce Rodrigo oraz Endricka, czyli dwa młode talenty tego klubu. No i jeśli chodzi o te saszetki, no to nowością jest to, że właśnie w jednej takiej paczce jest osiem kart. A w tamtej serii FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia pięć, tej zwykłej, nie top class, było tych kart mniej, sześć chyba, czy tam siedem, no na pewno nie było ośmiu. No to było tyle, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Miłego dnia, pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce, cześć!